Dzień dobry, jest to film dotyczący historii w klasie ósmej. Dzisiejszy temat to upadek komunizmu w Europie. I zaczynamy od kryzysu w Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, czyli ZSRS. W latach 70. i 80. XX wieku podczas rządów Leonida Breżniewa w ZSRS panował zastój gospodarczy, skutkujący bardzo powolnym wzrostem wynagrodzenia i poziomu życia obywateli ZSRS. Kiepsko opłacani robotnicy pracowali mało wydajnie. Kryzys gospodarczy pogłębił się na skutek złej organizacji pracy, powszechnej korupcji i marnotrawstwa surowców i energii, cech charakterystycznych dla gospodarki centralnie zarządzanej. Skolektywizowane rolnictwo stało się mało wydajne i nie było w stanie wykarmić obywateli. Żywność przywożono więc z zagranicy. Spadła jakość edukacji i opieki medycznej. Wielkim problemem był alkoholizm. Jednocześnie kraj tak zróżnicowany pod względem pochodzenia ludności stał się miejscem nasilających się konfliktów narodowościowych i problemów religijnych. Wśród mieszkańców krajów bałtyckich i Ukraińców rozbudziły się aspiracje narodowe i nie godzili się oni, by kierowali nimi Rosjanie. W azjatyckich rejonach ZSRS następowało odradzanie się islamu. Interwencja ZSRS w Afganistanie w 1979 roku w celu wyniesienia do władzy popieranego przez siebie polityka rozpoczęła długoletnią krwawą wojnę. W konflikcie tym USA stanęło po stronie afgańskich partyzantów, szkoląc mudżahedinów i wspierając finansowo i dostawami uzbrojenia. Podzielone dotąd klany i plemiona afgańskie zaczęła jednoczyć idea dżihadu, czyli świętej wojny. Armia ZSRS poniosła w tej wojnie dotkliwe straty. Koszty interwencji były ogromne dla gospodarki, a coraz większa liczba zabitych i rannych żołnierzy wpłynęła na pogorszenie nastrojów społecznych. Wsparcie udzielane przez USA afgańskim mudżahedinom było skutkiem zmiany polityki USA wobec ZSRS. Ówczesny prezydent USA Ronald Reagan jako zdecydowany wróg komunizmu zaostrzył walkę z ZSRS. Chcąc osłabić to państwo, doprowadził do drastycznej obniżki cen na ropę naftową, ważny surowiec eksportowy ZSRS. Stany Zjednoczone udzielały też wsparcia ruchom opozycyjnym wewnątrz bloku komunistycznego. ZSRS kontynuował wyścig zbrojeń z USA, co wymagało znacznych nakładów finansowych, a to dodatkowo obciążało już niewydolny system gospodarczy.
W jaki sposób próbowano zreformować ZSRS? Otóż po śmierci Breżniewa w ZSRS pojawiły się trudności z wyłonieniem silnego przywódcy. W dodatku w latach 80. XX wieku gospodarka ZSRS pogrążyła się w głębokim kryzysie. Zmiany nastąpiły, kiedy w 1985 roku na stanowisko pierwszego sekretarza Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego został wybrany Michaił Gorbaczow. Wobec krytycznej sytuacji gospodarczej rozpoczął proces reform znany jako pierestrojka, czyli przebudowa gospodarki, głasnost, czyli jawność życia publicznego i gospodarczego oraz uskorienie, czyli przyspieszenie gospodarcze. Reformy te miały na celu wprowadzenie elementów kapitalizmu, lecz nie zakładały przebudowy podstawy ustroju socjalistycznego. Tak powierzchowne i niekonsekwentne wprowadzenie reformy nie przyniosło poprawy sytuacji gospodarczej, a polityka głasnosti ujawniła głęboko zakorzenione problemy w ZSRS, między innymi nadużycia polityków należących do partii. Reformy gospodarcze spowodowały narastającą inflację i wzrost kosztów życia, a otwarcie polityczne wyzwoliło falę niezadowolenia i żądań niepodległości w republikach składających się na ZSRS. Jakie były skutki pogłębienia się kryzysu gospodarczego w ZSRS? Konieczność cięcia kosztów i polepszenia stosunków z Zachodem sprawiła, że w okresie rządów Gorbaczowa doszło do zmian w polityce zagranicznej ZSRS, które mogły być uznane za oznakę osłabienia. Zlikwidowano bazy w krajach pozaeuropejskich, np. na Kubie, i wycofano się z wojny w Afganistanie w 1989 roku. ZSRS nie udźwignęła też wydatków związanych z wyścigiem zbrojeń ze Stanami Zjednoczonymi, co zmusiło ZSRS do podpisania traktatów rozbrojeniowych. Co więcej, ZSRS tracił zdolność do ingerowania w wewnętrzne sprawy krajów bloku wschodniego. Gorbaczow nie sprzeciwiał się demokratyzacji Europy Środkowo-Wschodniej. Sądził, że dopuszczenie do władzy przedstawicieli ugodowych środowisk opozycyjnych sprawi, że komuniści zachowają rządy. Jesień Ludów, czyli upadek komunizmu w europejskich krajach bloku wschodniego w latach 1989-1990. Kraje bloku wschodniego podpisały w 1975 roku akt końcowy KBWE, w którym zobowiązały się do przestrzegania praw człowieka. Nie oznaczało to, że władze komunistyczne przestrzegały tych postanowień, lecz kryzys oznaczał uzależnienie się od pomocy z Zachodu. Otwarte represje w takiej sytuacji nie wchodziły więc w grę, dzięki czemu zaczęły powstawać organizacje opozycyjne.
Na przykład Komitet Obrony Robotników, czyli KOR w Polsce, albo Karta 77 z Wacławem Hawlem na czele w Czechosłowacji. Początkiem Jesieni Ludów, czyli przełomowego okresu, w którym wiele krajów w regionie odzyskały niepodległość i zakończyły się rządy komunistów, były burzliwe wydarzenia w Polsce. Działająca od 1980 roku NSZZ Solidarność była ruchem, który stał się symbolem przemian, a wraz z jego odrodzeniem doszło w 1988 roku do masowej fali protestów w Polsce. Ich skala do tego stopnia przestraszyła władze, że zgodziły się na rozmowę ze związkowcami skupionymi wokół Lecha Wałęsy. W wyniku rozmów przy okrągłym stole zostały przeprowadzone w czerwcu w Polsce w 1989 roku pierwsze częściowo wolne wybory, które komuniści przegrali. Powstał rząd, na którego czele stanął niekomunistyczny premier Tadeusz Mazowiecki. Wydarzenia te otworzyły drogę do transformacji demokratycznej w Polsce i zapoczątkowały falę przemian w innych krajach bloku wschodniego. W Czechosłowacji komuniści musieli oddać władzę w wyniku tzw. aksamitnej rewolucji, czyli dziesięciodniowych, masowych, pokojowych protestów, a nowym prezydentem został Václav Havel. Czechosłowacja po wolnych wyborach w pokojowy sposób podzieliła się, tworząc dwa państwa, Czechy i Słowację. Bezkrwawo pozbawiono władzy komunistów na Węgrzech i w Albanii. Inaczej było w Rumunii, którą od lat rządził w sposób autorytarny i represyjny Nicolae Ceauşescu, odmawiający wprowadzenia reform. Po wybuchu masowych protestów dyktator próbował je stłumić, co doprowadziło do walk ulicznych z tajną policją. Kiedy na stronę demonstrantów przeszło wojsko, Nicolae Ceauşescu został pozbawiony władzy siłą, a następnie skazany na śmierć. W Jugosławii po obaleniu komunizmu doszło do rozpadu państwa i krwawej wojny domowej. Kolejnym przełomowym wydarzeniem był upadek muru berlińskiego 9 listopada 1989 roku. Mur berliński był symbolem podziału między dwoma niemieckimi państwami i całym blokiem wschodnim. Pod wpływem antykomunistycznych demonstracji władze NRD niespodziewanie ogłosiły, że obywatele mogą swobodnie przekraczać granicę z RFN, która była zamknięta przez dekady. Tysiące ludzi ruszyło w stronę muru berlińskiego i zaczęło go burzyć. To wydarzenie stało się ikonicznym symbolem upadku komunizmu i zjednoczenia Niemiec. W 1990 roku nastąpiło bowiem połączenie Niemieckiej Republiki Demokratycznej z Republiką Federalną Niemiec, czyli RFN.
A jak nastąpił rozpad Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, czyli właśnie ZSRS, na skutek reform prowadzonych przez Gorbaczowa w ZSRS stopniowo wprowadzano demokrację. Ważnym wydarzeniem był odbywający się w 1989 roku po raz pierwszy zjazd deputowanych ludowych z udziałem deputowanych niezależnych stanowiących 15%. Rok później Gorbaczow został wybrany na dopiero co utworzony urząd prezydenta. Jednak sytuacja gospodarcza wciąż była zła, a narody należące do ZSRS, poddawane wcześniej asymilacji, dążyły do uzyskania niepodległości. Jako pierwsza niepodległość ogłosiła Litwa w 1990 roku, lecz Gorbaczow nie chciał dopuścić do takiego rozwoju sytuacji i kazał siłą stłumić protesty. Zamieszki wybuchły też w Estonii, na Łotwie, w Gruzji i Ukrainie. Tymczasem w samym ZSRS pojawiła się opozycja wobec demokratycznych zmian prowadzonych przez Gorbaczowa, złożona z polityków mających powiązania z armią i KGB. 19 sierpnia 1991 roku przeciwnicy Gorbaczowa przeprowadzili nieudany zamach stanu nazwany puczem Janajewa, który był przywódcą buntu. Dzięki działaniom innego zwolennika przemian, Borysa Jelcyna, udało się stłumić pucz, lecz Gorbaczow nie odzyskał już autorytetu. Skutkiem tych wydarzeń był rozpad ZSRS. Łotwa i Estonia wykorzystały sytuację, ogłaszając niepodległość. Niedługo później uczyniły to Białoruś i Ukraina. W rezultacie w 1990 i 1991 roku Litwa, Łotwa, Estonia, Ukraina i Białoruś stały się niepodległe. 8 grudnia 1991 roku zapadła decyzja o rozwiązaniu Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. W miejsce ZSRS utworzono Wspólnotę Niepodległych Państw.